Ktoś już wbił, dołączam. Cześć, seksiaku. <laughs>
Dzień dobry. Mówiłem ci, nie pin, Murphy ani Mixi.
Rucham ci matkę, kurwo.
Dobra, czekamy na Tymoteusza.
Ej, pa, i, i słuchaj, my tu mamy matching, każdy z nas ma jakieś zwierzę, ty masz morskie i ja z Tymkiem mamy jakieś lądowe, czyli my dominujemy tutaj.
Dokładnie. Jesteś jebany.
Poza tym, w ka- słuchaj, zawsze, w... a ty to nagrywasz, riotrek, co nie?
No.
To patrz, zawsze w mediach teraz dają, że w jakiejś grupie musi być kobieta, która jest transseksualna, no to uznamy, że kurwo. <laughs> Dobra, regulamin. Nie bij mnie, kurwo. No i kurczaka zabiłeś.
Poczekaj.
Aha, tu ma już jedną śmierć. Czemu ty zabrałeś regulamin?
Bo śmieci są włączone!
Czemu ty to zabrałeś? Oddaj. Zostawiłem to specjalnie, żeby, żeby czekać na Tymoteusza.
No dobra, już odkładam.
Bo akurat zostawiłem.
No jajko. <laughs> Shadow!
Dobra. Dobra.
Dobra, musimy się przywitać chyba.
Czy...
No to ustaw się, ustawmy się.
Nie, trzeba przeczytać regulamin.
Ustawmy się na przywitanie, Expelu.
Co? Na jakie przywitanie?
Shadow.
To już się dawno zaczęło nagrywać, tak.
Hej, cześć i cześć, z tej strony riotrek Pyly, ze mną jest Reź, Rezio, Prezio i Kostuch. Cześć, witam, jestem Kostuch. Tak, cześć Tymek.
Mm, dobra.
Dobra, czytaj ten regulamin.
Czy, czytać będę regulamin. Uwaga! Krótki regulamin. Zakaz używania Game Mode jeden. Nie wykorzystuj otchłani, żeby zniwelować głód. Zakaz robienia portalu do Netheru, ale za to można go odbudować na jednej z kul. Samorodek złota to waluta na tej mapie i można go używać w sklepie. Zakaz robienia samorodków złota ze złota. Zakaz robienia złota z samorodków. Graj na renderowaniu terenu nie większym niż osiem dziewięć. Wyłącz chmury. Graj na jasności plus pięćdziesiąt. Wyłącz auto jump. Wyłącz wyświetlenie komend na czacie.
Właśnie, wyłącz się od tego.
Samorodki złota można znajdować w skrzynkach rozrzuconych po całej mapie w kulach.
Instalowanie Optifina był błędem.
Samorodek złota można dostać również, gdy będzie się sprzedawało w sklepie. Miłej zabawy, twórca mapy, jak on się nazywa? Ben, Benek.
Riotrek ma pelerynę z TikToka. On jest jakiś pierdolnięty na łeb.
Tak.
Ja też mam.
No nie, znaczy ty masz, ale nie używasz. Dobra, my jesteśmy...
No nie, bo jest brzydki.
No dobra, bo, właśnie.
A ja miałem trzy do wyboru. Dobra, co to jest?
O, zadania tu są.
Sala z zadaniami.
Przeczytaj. O, coś pisze.
Ej, szczerze, ej, ja chcę przeczytać. No nie, Expa, czekaj na Tymka. Tu jest skrzynia.
Masz.
Przeczytaj dwa. Dobra, uwaga, czytam. Pie-, jeden.
A to, to przeczytaj dwa, to daj Tymoteuszowi, tylko Tymek, chodź się tepnij tu do nas.
Witaj tutaj na kwa-, Przeczytaj, a przeczytaj, prze, przeczytaj dostałem od Riotka, to przeczytaj dwa dam Tymkowi.
O.
O, cześć, tu, czekaj, to tak, y, to, to jest tak, przeczytaj jeden. Wi-, y, witam, zadania pojawiły się od wersji bet-, y, beta mapy. Pierwsze, zadania na, map-, na mapce są u-, ustawione w sektorach po dziewięć tabliczek. Dwa. Sektory odróżnia, odróżnia się surowcem położonym pod tablicami. Trzy. Jeśli jesteś w stu procentach pewny, że wykonałeś zadanie, to zniszcz tą, y, to, to zadanie.
Hmm.
Cztery. Jeśli w danym sektorze...
Ogólnie jedna rzecz, od razu nie bierzemy rzeczy z tych skrzynek pod zadaniami, bo to jest za zrobienie zadań.
No, trzy, cztery.
Czytaj dalej.
Jeśli w danym sektorze udało ci się wykonać wszystkie zadania, to możesz otworzyć właz, który jest na ziemi. O, y, o, otrzymać w niej skrz-, otrzymasz, trzymać w niej skrzynkę, wziąć rzecz, rzeczy ze skrzynki. Boże, jak to de-, jak to debilnie napisane.
A, ze, ze skrzynki położyć tutaj.
Położyć ją w wyznaczonym miejscu sali wyko-, wykonywanych zadań, która jest położona za command blokiem. Proszę nie oszukiwać. Miłej zabawy życzy twórca mapki Bembe, Bem, Bem, Bambaryła, kurwa. <laughs> Rezio. Przeczytaj dwa.
Czekajcie, renderowanie sobie ustawcie na
Dobra.
Nie, ale czy co mam przeczytać?
dziewięć.
E, wszystko tu.
Yy, przeczytaj dwa. Po prostu.
Ale co dwa?
No książka, przeczytaj dwa.
No wszystko, książkę.
A, wi witam tutaj na kwart... tak... Tfu, witam tutaj na kwarcowych kolumnach zostanie, zostawiasz rzeczy ze skrzyń ze sektorów. Dwa. Surowce połóż w wyznaczone miejsca z podpisami, na przykład zadania jeden lub dwa i tak dalej. Jeśli ci się udało napełnić wszystkie kolumny, kolumny, wszystkie kolumny. Świet, świetnie, panie autorze, chuj ci w dupę, kurwa, z, z tym pierdolonym pisaniem.
Tyle?
Nie, kwarco, wszystkie kolumny kwarcowe to gratulacje, wypełniłeś wszystkie na obecny czas zadania.
I co?
Proszę nie oszukiwać. Miłej gry życzy twórca mapki Bębenek dwa cztery zero jeden. Naucz się.
A to blisko byłem z moją bambaryłą.
Bębenek.
Dobra.
Dobra.
Musisz...
Dobra.
Przeczytajmy może zadania. No to co my tu mamy?
To sektor pierwszy.
Stwórz stół rzemieślniczy. Już zrobiłem stół.
A.
Stół rzemieślniczy.
Czekaj. O.
Stwórz stół rzemieślniczy, no to rozpierdalamy tą tabliczkę. No to już pierwsze zadanie wykonane. Eee, stwórz kilof.
Ej, a ty sadzonki zabrałeś?
No je, jedną sadzonkę. Tymek mnie zamknął, riotrek!
<laughs> Co się tam dzieje?
Tymek mnie zamknął, on chce mnie zgwałcić. Ja mam dwanaście lat.
<laughs>
Pomocy.
Kurwa, wyłaź stamtąd. Nie możemy otwierać tych włazów, dopóki nie zrobimy.
Dobra, to stwórz, to stwórz kilof drewniany, stwórz piecyk, stwórz trzydzieści dwie pochodnie, stwórz kamienne narzędzia, zabij jedną krowę, zabij trzy kury, zetnij jedno drzewo, to już zrobił Tymek, zeciął jedno drzewo, posadź dwa drzewa.
Slime. Mhm.
<clears throat> Posadzę
No i
Y
ci w dupie, kurwa.
czekajcie, idę posadzić jedno.
dobra. Y, z- może byśmy tutaj zebrali,
Ej, pamiętajcie, że jak będziemy się kopali, to używamy, to robimy slaby.
budowali.
Jaki, de jaki debil zrobił dru- drugi ten?
Co?
Y, Kuba pewnie.
Skrzynkę?
No.
Nie, ta skrzynka ona była tutaj.
A, ale ta, ta druga na górze, że postawił je tak.
To ja.
<coughs> Dobra, y,
Ej, ktoś zabił jedną krowę? Czekaj, mamy dwie krowy, jedną krowę zabić i chyba dwa kurczaki, co nie?
y, nie. Jedną krowę można, bo mamy trzy i dwa kurczaki, ale ja nie wiem, czy ja bym nie poczekał i bym farmę na razie nie zrobił. Yy, ogólnie, czy powinniśmy zwiększyć random tick speedki?
Jak chcesz.
Jak jesteś ciotą, to pewnie.
Random tick speed. Nie wiem, bo...
Jak jesteś ciotą, to pewnie.
No ja nie wiem, co mam powiedzieć, kurna. W Minecrafta nie grałem troszkę,
No
Chodzi
troszkę długo.
kurwa mać, ja to...
o to, czy drzewa będą, że drzewa będą szybciej rosnąć.
Riotrek, pomoże, bo mnie banda kurczaków.
W, w ogóle wy nie macie sadzonki ten dębowej zwykłej?
De... No wygląda na to, że nie mamy.
Zupy, zupy, zupy zębowej?
Oko mamy jednego sprusa, to tyle dobrze, ale jesteśmy na disadvantage.
No.
O, czekaj.
Bo musimy dwa drzewa posadzić, a widzę, że sadzonkę mamy.
Czekaj. Piecyk został stworzony, drewniany, stworzyliście drewniany kilof.
Tak.
No tak, bo ja się kopię.
Stworzyliście kamienne narzędzia.
Co, zależy co, co mówimy jako ten kamienne zaję, zajęcia taka.
Ym. Nie. Na, narzędzia to chodzi,
<laughs> No to miecz, siekiera,
Mm.
chodzi miecz, siekiera.
motyka, łopata i ten. Cały zestaw narzędzi.
Nie, bez mo... A, cały zestaw.
No cały zestaw, no kurwa, a
Okej.
No, no.
jak, chce, a jak chcesz te gluty posadzić w ziemi, debilu?
Zabij trzy kury.
Gluty.
No to zabij trzy kury. Ej, ej, Riotrek, mam pytanie, możemy y, zbić zadanie zabij jedną krowę, bo w końcu zabiłeś mnie? <laughs>
Yy, no.
Chłopaki, Silverfisha tutaj.
Yy, yy, nie no, czekaj, zabiję jedną krowę.
Ej, to weź zabij trzy małe kurczaki, bo nie zdecydowali, czy mamy duże, czy małe.
Yy, zabiłem kurczaki.
Ma, ale małe.
Nie, du dużo zabiłem. Na żarcie poszło.
No to czekaj, no to zabij trzy kury, no to to już zrobione i zabij jedną krowę.
Ja zabiłem Silverfisha.
No zajebiście. No to co jeszcze stworzone, cały zestaw ten, trzydzieści dwie pochodnie, postać dwa, dwa T. Kurwa, możemy to zastąpić, kurwa, guzikiem, a nie dźwignią, bo mnie już wkurwia ta wajcha.
Nie, zostaw właśnie. Yy, dobra, panowie. Yy, nie mamy jakiegoś, nie wiem, na przykład tutaj gdzieś lawy? Będzie gdzieś tu lawa. Weźcie, rozkopcie całą tą, tą pod nami i zobaczmy, czy tam nie ma żadnej lawy. Tutaj cały dół. A, ty masz żelazo.
Zabij się.
<laughs>
Da mi ktoś jakiś kilof czy coś, chociaż drewniany?
Masz, masz kopkę.
Mam cztery T, dębowe T.
O, dzięki.
Dasz mi, da mi ktoś kamień, potrzebuję kamienia. Daj kamienia! Dobra, ktoś robił motykę czy nie?
Yy, nie, ja kopię tam. E, tu silverfishe są!
Dawać mi nasiona, dawać mi swoje gluty.
No. Ty możesz łaskawie mnie nie bić.
Ym, ale możesz nie stać obok tego, bo ja mam miecz. Po prostu i dlatego ty dostałeś.
Mi, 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 mi.
Miał, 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 miał.
Yy.
Mógłbyś po prostu na mnie uważać.
Jestem niebezpieczny i groźny, jak kurczak z rożna, kurwa.
Rucham ci mamę. Ej, Shadow co z Marią. Co? Wy tu piszecie.
No, a był na Soni, był na Soniku, a nie wie.
Wiem, o co chodzi! Nie, nie dlatego powiedziałem co, tylko chodziło mi o to, że co wy od, tu odwalacie. Dobra.
Dobra, dawać mi swoje gluty i tyle.
Dobra, Riotrek, chodź na dół.
Farmę tu trzeba.
Chodź tu na dół.
No.
Chodź na dół. Muszę ci coś pokazać. Chodź.
Ja też chcę.
Widzisz to?
No.
Chłopaki, czemu nie chcecie dyskryminować, no?
Nie, nie rozwalajmy tego.
Kurwa. Chłopaki, no.
<laughs>
Chłopaki.
Ale czemu mnie dyskryminujecie?
<laughs>
Ej, coś mi w dupę wie! Tymek!
Silverfish! A nie...
Tymek! Nie jestem stripteaserem, Tymek, nie jestem stripteaserem.
Jak to nie?
Chłopaki. Ej, chłopaki, bo właśnie zmarnowałem cztery dyski na ten. O, a tylko za późno już crafting skraftowałem. Za debil.
Nie bij mnie teraz, bo mam bardzo mało.
No skąd masz, te, skąd masz gluta?
Skąd mam gluta?
Ej, Riotrek, chodź tu do mnie, gdzie
Wy zrobiliście te kamienne narzędzia?
No ja mam motykę.
Mi by się przydało coś zjeść.
No mi też.
E, mam trochę żarcia. E, czekaj.
Ej, to, to tak, czekajcie, jest...
Masz dwa chickeny. Bo ty więcej pracy.
Ej, mam pytanie, czy jest tak? Ej, motyka została kamienna zrobiona. Y, y, kilof kamienny też zrobiliście, co nie?
Tak. Masz jedne.
Y, kamienny miecz.
Ty masz jednego, bo mniej robisz.
Kamienny miecz zrobiliście?
Nie.
Masz.
Y, a siekierę i łopatę?
Kuba. Kuba, dałem ci stone'a tam.
Dobra.
Yy, Siekierę i łopatę.
To poczekaj, to jest tak. To jest tak.
Czekaj, my rozkopujemy tu cały dół, żeby stone'a jak
Siekiera zrobiłem, łopatę zrobiłem, miecz sobie
Czekajcie,
najwięcej.
zrobię.
ktoś do mnie pisze. Definitywnie to moja narzeczona.
A co, ty się ożeniłeś?
Dobra, cały zestaw narzędzi został zrobiony.
Nie, jeszcze nie, ale tak tylko mówię.
Hmm.
Dobra, idę do, poko do pokoi z, nasz z tymi narzędziami, dobra.
Nie rozwalajmy szkła na razie, co nie?
E, stwórz kamienne narzędzia. W ogóle, ale nie, no, no nie. A, za późno.
<laughs>
Co, co rozwalił?
Ja nie wiem.
Kilof mi poleciał.
Upsik, kochanie.
Upsik skarbie. Tylko, tylko nie kopmy zbytnio do góry, bo tutaj gdzieś ocean jest nad nami.
Ejsik, ejsik, ejsik.
Dobra, jakie są zadania sektor drugi? Ym, zrób małą farmę zboża, to mogę już nam zaliczyć.
No tak, za, możesz, możesz mnie zaliczyć.
<laughs> Co?
Yy, znajdź żelazo zrobione. Dostań się na inną kulę, to jeszcze do zrobienia.
Daj no kurwa.
Dobra.
Dostań się na inną kurwę.
Oj!
Tymek, ty debilu!
Nie dowie się. <laughs> Nie, jak, jak,
Cicho tata. Cicho tata śpi.
nie, nie dowie się.
Nie dowie się. <laughs> Kurwa telefon.
Samsung.
No, to żebyś wiedział. O Jezu, się wystraszyłem.
<laughs> U, a, a w ogóle widziałeś mojego skina, czy nie?
Riotrek, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu.
Ej, chłopaki, co by się stało, jakbym cały swój węgiel tam...
<laughs>
Ej, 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 to nie tak, że jest włączone keep inventory true?
Tak, chyba jest.
Źle położyłeś.
A, ale lepiej nie testować. Weź to jakoś zalej.
Ale ja umarłem, przecież ja miałem jakieś temy. Jak mnie zabiłeś? Trpelu. O hej, chłopaki, crafting znalazł.
Ku, Kuba na razie jako jedyny umarł, ale z niego lamus.
Bo kurwa jakiś cwel mi gangbang zrobił, mnie w dupę pierdolił.
Nie, ja bym te krzyże zwiększył random tick speed, bo tylko
Shit.
Ja bym na twoim miejscu się zamknął.
czekamy.
Ja bym na twoim miejscu jebał ci.
Dobra, nie chcecie, to nie.
Ej, dobra, czekaj, i na trzydzieści dwie pochodnie to ile węgla pójdzie?
Yy, na trzydzieści dwa osiem.
Za czasów cztery.
osiem.
Osiem? Yy, no to dobra, no to... Właśnie prze te, no to przetegowywuję węgiel, jaki ja wykopałem na dwadzieścia cztery.
Mhm.
Load up your guns, bring your friends, it's hard to lose and to pretend he's overboard.
Cześć. Postać dwa drzewa, dobra. Co tutaj my mamy?
Tell me sure, I know, I know, it is.
Podstawę.
Ciekawe, kto z was ma...
Stwórz na kilof łopatę żelazo, zabij trzy potw-,
Ej, chłopa... Chłopaki, kto, kto ma z was żelazo?
Yy, ja przetopiłem jedno.
yy, nie ja. Ej, zabiliście trzy potwory?
Zabiłem, zabiłem trzy slajmy.
Yy,
No to, no to, to, no to trzy potwory można rozwalić.
no to
Yy, rozmnóż krowy, tego nie możemy jeszcze. Odwiedź trzy kule nie możemy. Znajdź villagera, nie liczy się sklep.
nie liczy, że się sklep.
Sprzedaj coś w sklepie trzy razy, znajdź złoto, stwórz żelazną zbroję, kup diamenty w sklepie.
<laughs> Sprzedaj ciało.
Dobra, wiecie co? Ja bym się zaczął już powoli budować.
No to rób te y, stone slaby.
Myślałem, że to Tymek mnie zsuwa, a to
Sam się podsuwasz.
Ale chłopaki, czemu nie chcecie?
ten.
Czemu się...
Ej, mam pytanie, Kostuch, ty jesteś gejem?
Bo nie jestem.
Ej, riotrek.
Ej, Tymek!
Pierdalaj.
<laughs>
Pierdolę.
Ja mam żelazo, całe, mam całe, całe nasze żelazo.
Ale jest keep
I mam kamień.
A ja mam dwadzieścia cztery pochodnie i kamienne narzędzia i co teraz?
inventory true chyba.
A...
<laughs> Kurwa.
<laughs> Ole!
<laughs> Jak jest keep.
Hope'an! Keep inventory true jest włączone.
No, okej.
Ale dzięki, bo mi głód, bo przynajmniej głodny nie jestem.
Ale wiesz, że w ogóle nie mieliśmy tego brać, żeby głód zbić?
Ale on mnie zabił, to co miałem poradzić? Czym?
<laughs>
<laughs>
Ty całodzie jeden. Zleciał?
No, żebyś wiedział, że tak. Sigma, chłopaki.
Ej, bo tutaj creeper jest.
Uff. Jesteście wariaty.
Ej, a, ej, a creepery wybuchają czy nie? Znaczy niszczą teren czy nie?
Yy, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Mm.
Ja bym nie ryzykował.
Mm.
No nie, no jest!
No nie, no, dlaczego ja... A to widzę, że nasze kile już powoli się nabierają.
Nie, bo jest zabija.
Jak rest.
No.
<laughs>
O dobra, nie, creepery nie rozwalają terenu. Potwierdzone info. Ej, chłopaki, jakby się zobaczyli wiadomości, że Kuba został rozpierdolony.
Ale, ale... <laughs>
Ej, mi się wydaje, że powinniśmy tu coś wybudować, jakiś płot, żeby nie wychodziły te zwierzęta i się nie spierdalały jak debile.
Wiesz co?
E, e, furtki powinniśmy zrobić na wychodzenie.
Dobry pomysł.
Fiutki powinniśmy postawić.
Fiutki na wychodzenie.
O.
Dobra, tutaj mamy drewno. Trzeba poskopywać trochę.
Ej, mogę zabić tą krowę?
Możesz.
Dobra, chodź. Mama riotrek.
Moi drodzy, mam mapę. Mam mapę i mam kompas. Wow. I mam, e, mam pytanie, kto chce enchant?
Jaki?
Znaczy w sensie, e, tfu, e, expa. Bo mam dwie butelki. Chodźcie.
Ej, do skrzynki weź ten odłóż na razie.
A, wsadźcie je w dupę. <laughs> Wyrzucę, wyrzucę je do voidu.
Żebyśmy...
No, Ej.
Wiesz, że jest zadanie, żebyśmy wbili tam gdzieś poziom.
No.
Ej, dobra, chłopaki, bo generalnie mam jedną sadzonkę, to mogę rozwalić zaraz zadanie.
Wsuwaj się.
Usuń się, bo mam coś ważnego do zadania. Cześć, kochanie. Kurwo.
<laughs>
Cześć.
Dobra, chłopaki, bo posadziłem drugie drewno. Dru- dwa drzewa posadziłem, to mogę to rozwalić.
Super, ja, ja, ja ścinam puszczę białowieską.
Pff.
<laughs>
No nie.
O! Co?
No bo ścina drzewo.
No, drewno będzie tylko dla mnie. Chuj wam w dupę.
Rąbię drewno.
O, żelazo. To odłożę do skrzyni. Dobra. Przydałoby się to.
Pamiętacie te czasy, kiedy w Minecrafta się grało na padzie?
No tak.
No.
Pamiętam, jak pojechałem do Lublina, do, or-, do ortodonty i potem do galerii i y, do media zawsze, albo do, albo, albo do, albo do galerii, albo do tego, do media, albo do y, ten, y, do, do Smyka. Albo gry, albo Lego kupowałem.
O.
Ej, Tymek, czy ty też sądzisz, że Kuba to jest lamus i ma najwięcej śmierci?
Co? Nie, nie rozumiem, bo cię przerwało.
Ciul.
E, on generalnie mówi, czy sądzisz o tym, że, y, że riotrek nie jest Sigmą, bo jest <laughs> sfelem, jest głupi.
Nie, ale co, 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 co mówiłeś, Kostuch?
Rucha ci matkę?
Tfu, y, co mówiłeś, riotrek?
Ym, czy też sądzisz, że Kostuch jest głupi i że jest słaby, bo najwięcej razy umarł?
Bo...
Bo rucham ci matkę?
No zobacz, ile on ma śmierci po prawej stronie.
Riotrek?
A, że jest słaby, bo ma dużo śmierci. No, no. On, on z własnej winy ma tę śmierć.
Dyskryminujecie mnie. Szczególnie riotrek mnie dyskryminuje, kurwa. Jestem biały.
Dobra. Dobra, ja będę budował most zaraz na kolejną.
Nie.
W ogóle weź odhacz Kuba, jakbyś mógł zadanie związane
<laughs> Aha!
z, związane z ten
Nic nie powiedziałem.
Ale on skacze szybko, szybciej te zadania.
z, z, z rozwaleniem, z dostaniem się do kuli.
Kostuch, gdzie jest Maria?
A po... Właśnie... Nie wiem, pierdolę to.
No jest! Idę budować!
Czekaj, gdzie jest odwiedź tą? <laughs>
Yy, to jest chyba drugi sektor.
To jest naj, najlepszy, najlepszy Minecraft, jakikolwiek grałem.
Całe szczęście, że tu jest keep inventory.
No właśnie o tym mówię.
Dostań się na inną kulę.
No.
Kulę. Kula daje fula.
Kula, kula z fornula.
No, kula daj.
Ło, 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 ło.
Kula z fornula, dobra. E, to tak.
Czy ja mam telefon?
Generalnie kołpaki, potrzebny nam węgiel, bo musimy te pochodnie zrobić. O, idealnie węgiel, zabiorę dwa węgielki. Z tej śmiesznej tej.
Ja pierdzielę. U, trzydzieści.
Mam trzydzieści dwie pochodnie, chłopaki.
Fajnie, zabij się.
To idealnie, mamy zrobione pierwszą całą kwalifikacyjną tablicę zadań. To znaczy, że mogę otworzyć skrzynkę. Zadania sektora pierwszego to jest drewno. Gdzie mam to położyć na zadaniach sektora jeden, tak?
Poczekaj chwilę, bo ja się buduję, a ty tam...
Tymek, czemu mnie bijesz? Tymek. Co ja ci takiego zrobiłem?
<laughs> Jesteś czarny.
No nie jestem... To ty jesteś czarny, zacznijmy od tego.
To ty jesteś tym czarnym.
Ja jestem Latina.
<laughs> Tyle, tyle... Ty kur...
Co ty kur... Czemu mnie teleportujesz?
Odsuń się.
No czemu mnie tepa?
<laughs> Wypierdalaj. No.
Dobra chłopaki, bo ty... Bo kręciliśmy.
Y, Teleport do sklepu trzeciego.
O mój Boże.
O, żelazo.
Dobra.
Riotrek, chodź tu do tych zadań.
Czekaj, bo ja tutaj kulę drugą zwiedzę.
Jaki... Mogę być szczery.
Chłopaki, czekajcie, bo ja tu kulę, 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 kulę.
A, przestań ule, ule ruch.
Ej, a jest zadanie za posadzenie trzciny?
Yy, coś tam, żeby mieć chyba trzydzieści dwie trzciny w ekwipunku albo coś takiego.
A, to posadzę i będziemy...
Kołprek. Kotek.
Czekaj, bo ja robię farmę tam.
W ogóle dlaczego wygląda, jesteś kapitanem TikToka?
Kurwa. Plądrował już tę skrzynkę.
No.
Chodź, Riotrek, do zadań.
No.
Patrz. To to było w tej skrzynce.
Dobra. Dobra, to będzie tu. Rest, chodź.
Bo tu...
Nie, zostaw mnie w spokoju, ścinam drzewa.
Dobra.
Ukończyliśmy!
Ej! <laughs> Kuba musi zginąć!